Witajcie kochani w kolejnym odcinku. Dzisiaj omówimy sobie place zabaw. Są to miejsca, w którym papuga spędza swój czas wolny poza klatką. Część klatek, tak jak na przykład Madeira 1, bądź też inne niektóre klatki Montany, posiadają już wbudowane place zabaw, tak jak na przykład tutaj widzimy otwierany dach i żerdkę. I tutaj możemy już parę zabawek doczepić. Jest to dobry pomysł, jeżeli mamy w domu bardzo mało miejsca i chcemy, żeby nasza papuga spędzała poza klatką czas, a nie mamy miejsca na przykład na rozbudowany plac zabaw. Jeżeli mamy w domu troszeczkę więcej miejsca, dobrze sprawdzą się przenośne place zabaw, jak na przykład ten z Montany. One mają bardzo duży plus, ponieważ są higieniczne. Większość modeli tych placów zabaw ma wysuwaną kuwetę, dzięki czemu możemy tutaj na tej powierzchni zachować czystość, szczególnie że tutaj mamy miski, więc papuga chcąc nie chcąc będzie nam rozsypywać tutaj jedzenie, też będą na pewno leciały odchody, więc tutaj, żeby utrzymać higienę tego placu zabaw, naprawdę wysuwana kuweta bardzo dobrze się sprawdzi. Mamy też tutaj drabinkę, możemy doczepić różnego rodzaju zabawki, więc to miejsce może się świetnie sprawdzić jako miejsce poza klatką, gdzie papuga może również spożyć posiłek, pobawić się i posiedzieć przy okazji z nami. Jeżeli mamy w domu troszeczkę większą papugę, Montana może nam się już okazać troszeczkę za mała, więc dobrze sprawdzi się tutaj drzewko Jawa. Drzewo Jawa sprawdzi się szczególnie dla tych większych ptaków, które jakby nie patrzeć mają silne dzioby, więc z tym drzewem sobie tak szybko nie poradzą, dzięki czemu wystarczy nam ono po prostu na dłużej. Co oczywiście nie znaczy, że takiego drzewka nie możemy dać naszym mniejszym ptaszkom. Będzie to wspaniały i dość duży plac zabaw dla nich do spędzenia czasu wolnego właśnie poza klatką. Mamy tutaj jeszcze miskę w zestawie, ja ją dokręcę. Jak widzieliście, jest dość łatwo przymocować miskę do drzewa Jawa, co się sprawdza tak naprawdę w codziennym użytkowaniu, jeżeli tutaj na tym drzewku nasza papuga spędza dużo czasu i spożywa też z takich misek posiłek. U spodu drzewka mamy też kuwetę, jest ona dość wysoka, dzięki czemu nie rozsypuje nam się za bardzo jedzenie po podłodze. Jedyny minus jest taki, że jeżeli nie położymy nic na dno tej kuwety, bardzo szybko nam się zabrudzi, więc bardzo dobrze byłoby tutaj wysypać delikatną warstwę zrębki, położyć ręcznik papierowy czy też jakiś podkład higieniczny, dzięki czemu ta powierzchnia tej kuwety wystarczy nam na dłużej. Drzewka Jawa spotykamy i w małym, i w dużym rozmiarze, dzięki czemu i mały, i duży ptaszek będzie mógł mieć plac zabaw dostosowany do swoich potrzeb, do swojej wielkości. No i też my możemy wybrać sobie plac zabaw, który zmieści nam się w pokoju. A co jeśli chcielibyśmy zabrać naszą papugę na przykład do rodziny na święta albo w podróż, na przykład razem z nami? Wtedy dobrze sprawdzają się przenośne place zabaw. Mamy tutaj jeden taki przenośny plac zabaw. Generalnie rozłożenie go trwa tyle.
Mamy tutaj jeszcze drabinkę, którą wystarczy, że doczepimy sobie tutaj i w ten sposób papuga może pojechać z nami, czy to właśnie do rodziny, na święta z nami spędzić czas, czy zabrać się ze sobą na przykład w góry, nad morze. Jeżeli papuga z nami podróżuje, taki plac zabaw to jest bardzo dobre rozwiązanie, ponieważ ptak będzie miał coś, co zna z domu i co możemy zabrać razem z nim tak naprawdę w jednej walizce. Spotykamy też place zabaw, takie jak na przykład z rur PCV. One są dość często stosowane na przykład w Stanach Zjednoczonych. Te place zabaw powodują dość dużą higienę, no bo tu łatwo jest wyczyścić materiał PCV. Natomiast no niestety papuga nam nie ściera dzioba, nie ściera pazurów, chodzi po naturalnym materiale, co jednak jest minusem. Też często możemy spotkać place zabaw robione przez nas w domu, przez grupowiczów na przykład. Bardzo dużo jest takich placów zabaw właśnie własnoręcznie robionych. Ich plusem jest to, że możemy dostosować sobie wybór drewna, wielkość takiego placu zabaw, jak najbardziej możemy go dostosować dla swojej papugi. Także kochani, tak naprawdę wszystko zależy od tego, ile macie miejsca w domu, ile czasu spędza wasza papuga poza klatką, też jakiej jest wielkości, z jakiego materiału chcielibyście, żeby taki plac zabaw był wykonany. Bo tak jak już mówiłam wcześniej, na Montanie bardzo łatwo jest sprzątać, kuwety są wysuwane, dzięki czemu higiena takiego placu zabaw jest zachowana na bardzo wysokim standardzie. Drzewka Jawa pozwalają nam ścierać pazury, ścierać dziobek, no i też jest całkiem spora. Papug może spędzać na nim czas, spacerować, chodzić. Place zabaw na klatce to jest świetne rozwiązanie, szczególnie kiedy nie mamy miejsca w domu, a papuga jest już poza klatką, też jest na swoim bezpiecznym terytorium, które jest właśnie w obrębie klatki. A jeżeli wyjeżdżamy, całkiem dobrze sprawdzi się taka walizka. Możemy też plac zabaw zbudować własnoręcznie. Jest to dość pracochłonne, ale możemy go dostosować do indywidualnych potrzeb swojego ptaka. Możemy też zbudować plac zabaw z rur PCV, ale musimy wtedy mieć na uwadze, że papuga nie będzie ścierała dziobów i pazura. Także placów zabaw jest cała masa. Możecie tak naprawdę wybierać, przebierać pomiędzy różnymi modelami. Wszystkie te modele, które teraz widzieliście, są dostępne na Parrot Planet. Ja Was serdecznie zapraszam. Sami mamy parę stojaczków z Montany. Polecam. Dość łatwo się je czyści. Ja generalnie <laughs> mam 4 papugi, więc jakby <laughs> utrzymanie higieny jest dość istotne w moim domu i na zabawkach, które są dla moich ptaszorów. Podzielcie się w komentarzach, napiszcie, jakie wy macie place zabaw. Czy raczej wolicie zbudować coś samodzielnie, czy może jednak wolicie skorzystać z gotowych placów zabaw ze sklepów. Ja Was tak jak zwykle zapraszam do grupy Papuziarze i Ptasia Edukacja. Zapraszam Was do sklepu, gdzie możecie właśnie te wszystkie modele znaleźć. No i tyle. Ja kończę ten odcinek.
Może zabiorę to ze sobą. Do usłyszenia. Zobaczenia. Na razie.